Dzień dobry, dzień dobry. Miłego dnia życzę. Ja dzisiaj w Podlesicach znowu jestem i sobie robię trening biegowy przed ultramaratonem Pieniny. Zbliża się szybkimi krokami. Ja dzisiaj nie wiem, ile zrobię. Może koło 20. Zobaczymy. Moje chłopaki już oczywiście pobiegły. Będziemy trenować na morsku. Góra, dół, góra, dół. <laughs> Jest tam dość stromo, dlatego fajna górka do treningów. A ja Wam co życzę miłego i pozytywnego dnia, bezpiecznego. Uważajcie na drogach, bo słońce świeci i czasami można ulec rutynie. Polecam umowę z uszczerbkami. Polecam dobre zabezpieczenie. No i oczywiście wychodźcie na dwór, ruszajcie się, dbajcie o zdrowie. Także do usłyszenia. Ja sobie biegnę, a ty zbieraj się i na dwór. I na dwór. Polub, zadzwoń. I moja pierwsza górka, apteka zaliczona. Można usiąść, posiedzieć. Takie widoki. Jeszcze mgła. Jeszcze mgła. Ale jest fajnie, ptaszki śpiewają, także można się napawać urokami przyrody. I tu można odpocząć, zjeść sobie jakieś przekąski. Ja mam na razie za krótką drogę za sobą, dlatego nie będę teraz nic jeść, bo to dopiero początek mojej pracy. Tu jest oczywiście legenda o górze apteka. Nie będę jej teraz opowiadać, aczkolwiek już chyba kiedyś opowiadałam. Chodzi tutaj o zioła, które rosły tutaj na górze i <clears throat> lecznicze. I stąd wzięła się dwa. Natomiast ja sobie biegnę dalej. Biegnę sobie dalej w kierunku Morska i tak jak mówię, zbierajcie się, bo sobota, jeśli ktoś ma czas, to nie ma to tamto, nie ma rozkminiania. Zbieraj się i na dwór. A ja sobie teraz zbiegam w dół.
Jest dość stromo, ziemia miękka, po nocnym pewnie przymrozku, rosie, dlatego muszę uważać i do usłyszenia. Muszę się pochwalić jeszcze, że ja dzisiaj testuję nowe butki. Taki zajebisty pomarańcz. <laughs> Tak. Także muszę zrobić w nich jakiś test przed głównym biegiem moim startowym. Tak. Także dzisiaj testujemy butki. Właśnie zbiegłam ze stromej górki z Morska i teraz będę z powrotem szła tym stromym zboczem do góry, aczkolwiek, a potem odwrotnie, nie wiem, kilka razy to zrobię, także jedziemy.